Cześć, ja jestem Kinga, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać paczkę. Jakiś czas temu firma Xblitz się do mnie odezwała i zaproponowali mi mm, przetestowanie niani elektrycznej, którą mają w swojej ofercie. Wyjmę tutaj z folii. Czekałam na otwarcie tej paczki chyba z dwa tygodnie już o mnie leży, ale po prostu nie miałam czasu. Dzisiaj akurat mam taki wolny dzień, więc o, mogę to dla Was nagrać i już nie mogę się doczekać, bo czytałam na stronie e, o różnych funkcjach, jakie posiada ta niania. I po prostu będziemy testować, czy rzeczywiście tak jest, czy rzeczywiście działa e, i czy jest warta polecenia. Okej. Ciężko otworzyć. Wow. Otworzyłam. <laughs> Powinnam z wami otworzyć, ale e, patrzcie. Tak to wygląda. Mm, Okej, wow. A może przeczytam w ogóle, co jest napisane na pudełku. Kolorowy ekran L C D trzy przecinek dwa cala, zasięg do dwustu sześćdziesięciu metrów w otwartym terenie, do pięćdziesięciu metrów w pomieszczeniach, dwukierunkowa komunikacja głosowa, czujnik temperatury otoczenia, osiem kołysanek wbudowanych w kamerę, automatyczny tryb nocny, tryb czuwania, długa praca monitora na baterii do dwudziestu godzin w trybie czuwania, zakres częstotliwości dwa tysiące czterysta do dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy przecinek pięć megaherca, bardzo stabilny sygnał w obie strony, brak zakłóceń, temperatura pracy minus dziesięć do plus czterdzieści pięć stopni. Xblitz Kinder, na bieżąco monitorujesz sen lub zabawę swojego dziecka przebywającego w innym pomieszczeniu. Jest tutaj dużo informacji i w ogóle brzmi to bardzo fajnie. E, tutaj jest, e, można mówić do swojego dziecka przez mikrofon. O, też można e, starszych ludzi monitorować. <laughs> Okej. E, ogólnie opakowanie jest ładne, mm, jest czytelne bardzo i takie wygląda, wygląda ciekawie. E, tutaj w środku widzimy monitor oraz tą kamerkę. E, ja to wyjmę. Zobaczymy, co jest z tyłu. Okej, z tyłu jest kabel pewnie do ładowania kamerki, do ładowania monitora e, oraz instrukcja. W opakowaniu powinna być kamera, monitor i dwa zasilacze. To wszystko mamy. Wyjmę monitor. Ja to też robię wszystko pierwszy raz. E, zupełnie jeszcze nie widziałam, jak to wszystko wygląda, więc na żywo e, możecie wszystko to zobaczyć. Jest to dość lekkie, szczerze mówiąc, no ale e, zobaczymy. E, więc tak, tutaj jest włącznik z boczku. E, później tu jest taka dziurka na podłączenie ładowarki. Następnie tutaj jest głośnik.
Tutaj. Później oczywiście tu jest wyświetlacz, dioda zasilania sygnału, później jest dioda ładowania. Tutaj ten przycisk to jest przycisk Vox, później jest przycisk włączenia, wyłączenia odtwarzacza muzyki, później przycisk P T T, jest narysowany mikrofon, więc pewnie po prostu tutaj można e, mówić do dziecka. Tu jest przycisk OK, czyli menu, menu, tutaj mamy. E, przycisk powrót jest tutaj, taka strzałeczka. E, zwiększanie głośno, głośności i zmniejszanie głośności. OK. I to byłoby na tyle z opisu monitora. Teraz wyjmiemy kamerę. Dobra, kamera wygląda tak, jest też bardzo leciutka. E, na górze tutaj jest czujnik światła, obiektyw kamery, później jest um, dioda zasilania z tej strony. Tutaj mamy e, włączanie, wyłączanie. Tu możemy oczywiście podłączyć kamerkę. To wystające to jest czujnik temperatury. Ok, a więc z tego, co przeczytałam w instrukcji, e, kamerkę mamy cały czas podłączoną do prądu, e, jeśli się jej używa. W sumie nie jest to problem, ponieważ jeśli dziecko śpi, no to rzeczywiście możemy ją zostawić. E, a monitor wystarczy, że naładujemy. E, przed pierwszym użyciem trzeba naładować na maksa i wtedy możemy z niego korzystać nieprzerwanie. E, oczywiście no, do kolejnego ładowania, lub po prostu też podłączyć go do prądu i mieć cały czas e, z ładowarką. Dobra, jestem przygotowana, mam tutaj przedłużacz, więc e, otwieramy kable. O. Dobra. I podłączamy. Teraz drugi kabel. W instrukcji jest napisane, że urządzenia są sparowane automatycznie, e, więc nie trzeba już tego robić. Na szczęście wejścia są identyczne, więc się nie pomylimy, e, czy, czy to do kamerki, czy do monitora. Monitor ma też tutaj, zauważyłam, taką nóżkę, więc możemy sobie postawić, nie trzeba cały czas trzymać. Może stać i możemy patrzeć na przykład przy montażu filmów na pewno fajnie, jak sobie właśnie postawię. E, mogę iść wtedy na dół i nie będzie problemu, że coś by się mogło wydarzyć podczas mojej nieobecności. Okej, dioda ładowania się świeci, e, a teraz spróbujemy odpalić tą kamerkę. Włączamy kamerkę. Jest podłączona do zasilania. Okej. Ten dźwięk oznacza chyba, że się włączyła. Jeszcze sprawdzimy z instrukcją, czy to ta właśnie dioda ma się świecić.
Super. Okej. Wow. Dobra, działa, super. E, dźwięk, z tego co słyszę, jest taki dość... Mam wrażenie, że ze względu na tak małą odległość tych urządzeń między sobą e, jest taki dość dziwny dźwięk. Mm. Natomiast działa wszystko. Pokazuje temperaturę pomieszczenia. Wydaje mi się, że prawidłową. Tak. E, I no, wygląda całkiem nieźle. Obraz e, nie jest jakiejś świetnej jakości, no ale jest, okej, widać wszystko w sumie. Mm. I dobra, spróbujmy teraz włączyć te muzyczki. Działa, dobra, a da się ją przełączyć? Nie, dobra, to jest wyłączenie. Ok, czyli są różne muzyczki. Dobra. Myślę, że póki co możemy... To jest... Aha, tu się przełączyło na tryb nocny. Jak przesunęłam na spodnie, które są ciemne, to przyła- przełącza się na tryb nocny. Wow! Właśnie mm, w momencie, kiedy zobaczyłam, że ta kamera działa jakoś super w nocy, to tak byłam sceptycznie nastawiona e, i nie byłam pewna, czy to na pewno będzie działać, ale no, jak teraz widzę <laughs> moje spodnie w trybie nocnym, to naprawdę dobrze widać wszystkie szczegóły. Chciałabym Wam pokazać teraz na włączonym monitorze, co nam się tutaj wyświetla. Po pierwsze, włączając się jest e, tutaj takie logo. Jest podłączone. E, I tutaj jest e, siła sygnału, tak jak w telefonach, podobny znaczek. Dalej mamy temperaturę, co też jest dość takie e, widoczne po prostu i wiadomo, o co chodzi. E, następnie tutaj, jeśli włączymy muzyczkę, wyświetla się nutka.
Później, jeśli włączymy tryb Vox, czyli po prostu e, mniejsze zużycie, zużycie energii, e, ekran aktywuje się dopiero jak usłyszy, e, jak kamera usłyszy jakieś e, dźwięki w pokoju dziecka. E, natomiast tak to jest po prostu wyłączone, jest to taki, takie niskie zużycie energii. E, to wtedy tutaj też się wyświetla, że jest ten tryb włączony. Następnie mamy alarm. E, tego jeszcze nie wiem. Tutaj nie wiem, nie wiem jak to włączyć. Zaraz, zaraz doczytam. E, później jest wskaźnik baterii na samym końcu. Tutaj na dole możecie e, zobaczyć, czy aktywna jest funkcja P T T, czyli mówienie do dziecka.
Czyli mówienie do dziecka.
Działa.
Działa.
Następnie data i czas tutaj na dole. Co prawda u mnie jest dwunasta pięć, pierwszego stycznia, ale to trzeba po prostu ustawić. Więc teraz przejdziemy do menu, klikamy OK i tutaj w menu mamy e, tak, tutaj jeszcze sobie sprawdzę, czy na pewno dobrze mówię. Jest tak, kamera, ustawianie alarmu, następnie ustawienia Vox, mm, czyli tryb y, niskiego zużycia energii oraz języki i informacje o systemie. Później w instrukcji mamy również opisane, jak sparować urządzenia, natomiast tak jak Wam mówiłam, urządzenia są automatycznie sparowane w momencie, kiedy je dostajemy. I teraz mm, chciałabym Wam pokazać tą opcję. E, ups. Tutaj tym mikrofonem, czyli przyciskiem P T T, przesuwamy po menu. E, OK, klikamy OK, jeśli chcemy w coś wejść. I, i tutaj można e, ustawić alarmy, tak jak widzicie. Mm, My na razie tego robić nie będziemy, natomiast chciałabym zmienić datę i godzinę. Ustaw czas i datę. E, I tutaj strzałkami możemy przesuwać, na przykład dwudziesta trzynaście. Nie mam pojęcia, która jest teraz godzina, więc ustawmy tak. Nie ma to dla mnie większego znaczenia. Data dwa tysiące dziewiętnasty. Przesuwamy się tym mikrofonem, tak jak mówiłam. E, Ups, drugi dzisiaj mamy, czyli luty, a dzień wydaje mi się, że piąty. Ale jeszcze sprawdzę. P T T klikamy, żeby przejść dalej i OK, żeby zapisać. Mamy ustawioną datę i czas. E, można też ustawić format daty i czasu oraz dalej e, jednostkę temperatury. Można zmienić z Celsjusza na Fahrenheita. Ja tego robić nie będę, e, ponieważ w Polsce posługujemy się Celsjuszami. E, dalej mamy redukcję migotania obrazu.
Mm, czyli można e, zaprogramować, co jaki czas ekran ma się odświeżać. E, są też, tak jak Wam pokazywałam, języki, natomiast ja zmieniać go również nie będę. Mm, poziom czułości tego trybu niskiego zużycia energii działa on w ten sposób, że po prostu ekran się wyłącza i w momencie, kiedy kamera usłyszy dźwięk z pokoju dziecka, włącza się, żebyśmy mogli zobaczyć, co się dzieje. I można właśnie ustawić poziom czułości. Jest tutaj niski, średni oraz wysoki. Podświetlenie ekranu L E D. Można ustawić poziom podświetlenia, tak samo jak w telefonach, oraz informacje o systemie, o których Wam mówiłam. Myślę, że to na tyle z takich teoretycznych rzeczy. Wyłączam teraz urządzenie. Wyłączam też kamerkę. I myślę, że przechodzimy do testowania. Do zobaczenia w podsumowaniu, które nagram dla Was już innego dnia, ponieważ dzisiaj chciałam, żeby było takie pierwsze wrażenie, żebym pokazała Wam tą paczkę. Samo podsumowanie nagram po prostu innego dnia. Cześć, witam Was po dwóch tygodniach testowania niani Xblitz Kinder. Już raz to nagrywałam, ale było to tak troszkę chaotyczne, więc zdecydowałam się zrobić sobie listę wad i zalet, a głównie w sumie zalet, bo szczerze mówiąc jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tą nianią. Jej cena nie jest jakoś bardzo wysoka, podlinkuję Wam ją oczywiście na dole, a naprawdę ma same zalety. Znalazłam tylko jedną wadę i właśnie do tych zalet przechodzimy. Po pierwsze, jakość obrazu jest bardzo dobra, w nocy jest wręcz świetna, nawet mam wrażenie, że lepsza niż w dzień, a właśnie o to, żeby używać jej w nocy mi chodziło, więc jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Następnie możliwość używania jej w trybie niskiego zużycia energii jest też bardzo fajną opcją. Ekran wybudza się dopiero kiedy usłyszy dźwięk z pokoju dziecka i naprawdę fajnie się to sprawdza. Co prawda możecie oczywiście sami wybudzić jakby ten ekran, czyli po prostu on jest, on się gasi, a w momencie kiedy dziecko się obudzi, się włącza. Też lubię patrzeć w sumie, jak Rosiu śpi, więc z... jeśli miałam blisko z, z właśnie źródło prądu, to, to tego nie używałam. Natomiast używałam właśnie, jeśli na przykład byliśmy w mieszkaniu obok i co do mieszkania obok, to jest to też super właśnie zaleta tej niani, że ma naprawdę duży zasięg i e, tak jak Wam mówię, w innym mieszkaniu było nadal widać wszystko dobrze i słychać. E, co prawda byliśmy tutaj przy samej ścianie, ale zasięg tej niani to nawet dwieście sześćdziesiąt metrów, więc naprawdę dużo i tutaj będąc przy ścianie e, było wszystko dobrze widać i słychać. Co prawda tam dalej, jak byliśmy w drugiej części mieszkania, no to już nie aż tak dobrze, ale jednak Jest to dość duży zasięg, są tu ściany, więc naprawdę duży zasięg ma ta niania. Fajną opcją jest też to, że możemy włączyć kołysanki. Gdy Roch się budził, włączałam kołysanki i dalej sobie ładnie spał. I naprawdę te kołysanki wbudowane w nianie są fajne, bo nie trzeba właśnie wtedy używać żadnego innego urządzenia dodatkowo. Następnie regulacja dźwięku. Co prawda są tam tylko cztery jakby stopnie, plus można wyłączyć dźwięk, ale jest to naprawdę też fajne, że właśnie, że możemy sobie ten dźwięk regulować. Super zaletą tej kamery tym razem, a nie samego monitora, jest to, że ona się bardzo dobrze obraca. Możemy ją naprawdę obracać trzysta sześćdziesiąt stopni, możemy ją tak dać na płasko, później tak wygiąć. Bardzo mocno się wygina, fajnie się obraca i, i to jest też duża zaleta, że nie jest pod jakby jednym kątem i, i musimy tam jakoś, nie wiem, ją tam dziwnie ustawiać, tylko gdziekolwiek nie położymy, to możemy zawsze skierować ją bardziej na dziecko lub właśnie wyprostować. To jest też fajne. I ostatnim fajnym gadżetem jest to, że mierzymy temperaturę. Co prawda Rosiu jest już duży, ale pamiętam, że jak był mały, to bardzo dbałam o to, żeby w pomieszczeniu była dobra temperatura, a tutaj niania robi to za nas. Nie musimy cały czas chodzić i mierzyć. <laughs> Mamy zmierzoną właśnie na ekranie bardzo dobrze widoczną temperaturę. Jedyną zaletą tak naprawdę tej niani jest to, że kamera nie jest bezprzewodowa. Troszkę jest to utrudnienie, ponieważ ja musiałam zawsze latać z przedłużaczem i, i ja mam dość daleko kontakt od łóżeczka, więc ja akurat miałam z tym problem, natomiast jakby rozumiem, że, że po prostu ta kamera mogłaby się w trakcie używania wyłączyć i wtedy byłby to problem. Natomiast y, ja bym jednak wolała, gdyby była opcja używania jej i z zasilaczem, i bez zasilacza, żeby właśnie można było ją troszkę naładować. To jest tak naprawdę jedyna wada, którą zauważyłam przez dwa tygodnie używania. Ta niania elektryczna sprawdzała mi się super i tak jak zawsze wydawało mi się, że nie jest mi ona potrzebna, no bo mam małe mieszkanie, to od kiedy ją <laughs> mamy, używamy ją naprawdę prawie codziennie. Nawet idąc na przykład na dół, jak idę wydrukować coś, to nie, nie muszę prosić kogoś, żeby został z Rochem, tylko właśnie wystarczy, że wezmę sobie nianię i mogę zejść po schodach i, i nie martwić się o to, czy on się czasem nie obudzi. Możemy też z Matim iść obok do mieszkania, ostatnio tam musieliśmy posprzątać, bo niedługo właśnie przenosimy meble. I również nie było problemu, jak nagrywaliśmy nastoletnich tatuśków i kilka razy musieliśmy na przykład wychodzić z domu i tak dalej, żeby, żeby po prostu dobrze to nagrać, to nie musiałam się też martwić, czy Roch się obudzi, tylko po prostu byłam na dworze, miałam wszystko na ekranie i widziałam dobrze, że śpi. Więc naprawdę zdziwiłam się, że ta niania aż tak nam się przydaje. I tak jak na początku myślałam właśnie, że oddam komuś, jakiejś koleżance, bo na pewno nie będę tego używać, przecież mam takie małe mieszkanie, to jestem przekonana, że tego nie zrobię. Dajcie znać oczywiście, czy wy macie taką nianię, może macie jakąś inną, z innej firmy. Dajcie znać, jak wam się sprawdza, czy używacie niań elektrycznych, czy jesteście zadowoleni, jakie wady, zalety mają wasze nianie. I oczywiście jeśli kupicie nianię z mojego polecenia, to pochwalcie się na Instastory, ja na pewno to udostępnię. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że taki film się podobał, że pomógł też osobom niezdecydowanym na nianie wybrać. I tak jak mówiłam, zostawiam Wam link na dole. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję bardzo za oglądanie.
Pa, pa! Kończąc, chciałabym Wam powiedzieć, że od dzisiaj do końca miesiąca macie minus piętnaście procent zniżki na wszystkie produkty w sklepie Xblitz i nie jest to tylko na nianie, ale tutaj na przykładzie niani Wam pokażę, że wystarczy, że dodacie produkt do koszyka, przy zakupie wpiszecie kod rabatowy KINGA, on daje piętnaście procent zniżki na całe zamówienie. Więc korzystajcie, życzę udanych zakupów i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!